Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj krótki teścik. Polskie, niemieckie kontra tyskie. Jest dużo tam komentarzy, że to niby inaczej smakuje, ale zaraz to sprawdzimy. Film robimy bez żadnego cięcia. Po prostu pijemy, sprawdzamy, jak to smakuje. <laughs> Czy tak samo, czy jednak inaczej. Aha, najpierw pokażemy. Polskie, tak? Tu mamy datę ważności 20.07.2026 i tu mamy niemieckie. Proszę, tu są niemieckie napisy i data ważności jest 25.07.2026, czyli chyba prawie ta sama partia. Zaraz się okaże. Kiedy ostatni raz, Mati, piłeś Tyskie?
O Jezu, ja nie przepadam generalnie za Tyskim, wiesz, więc...
No ja też nie.
<laughs>
<laughs> Sprawdzimy najpierw.
A ostatnio jak piłem właśnie Pinty, Nepo, to sobie wolę kupić droższe i lepsze.
Wjeżdżamy.
Ostatnio Bernarda znowu piłem.
Piłeś? O.
No.
Jest dzisiaj ze 2 stopnie chyba, więc to nie będzie najlepszy test. No Tyskie.
Jak to Tyskie.
Jak te Tyskie. To było polskie. Nic się nie zmieniło, nie wiadomo kiedy dalej jest po prostu niedobre. A zobaczymy teraz Germany.
Germany.
Proszę, tyle było komentarzy, że to różne piwa, że to, że tamto. Teraz zobaczymy. Kurwa, <laughs> chyba jest inne. Jakby delikatniejszy smaku mi się wydaje. Nie wiem. Chyba delikatniejsze.
Goryczka, coś ten?
No mniej goryczki ma.
Mówisz?
Biorę Polaka jeszcze, ty sprawdzam, o co tu chodzi znowu.
Ale który ci bardziej podjeżdża?
Niemiecki, bo jest mniej taki atakujący tą goryczką niedobrą. Polski ma niedobry posmak na koniec. Mateusz, zamiana.
Zmiana? Dajemy, dajemy.
Wierzę w to.
Dobra, to jest niemiecki, tak? Tak, chyba tak.
A zgadnij.
<laughs>
<laughs> To jest polski.
A nie, to jest polski. O, sobie nalałem.
Będziesz musiał dużo wypić.
Też wylewałeś.
No trochę tak.
No Tyskie, po prostu Tyskie. Jakby no, nigdy mi nie smakowało Tyskie. Zawsze wolałem Lecha.
Dawaj, wylewaj, dawaj te drugie, patrz. Żebyś się tym nie zajebał za bardzo.
Ho, nie zajebał.
To jest niemieckie? Niemieckie to.
To jest niemieckie. Jest inne, jest bardziej rozwodnione moim zdaniem niż to polskie.
No mniej tą goryczką atakuje, mi się wydaje.
Tak, ale też lepszy posmak przede wszystkim. Tak, no nie śmierdzi taką konserwniakiem bym powiedział, nie? Nie no, zdecydowanie ten niemiecki.
Tak?
Moim zdaniem tak.
No i widzicie, wątpliwości zostały rozwiane, czyli co? Chyba niemiecki, tak?
<laughs> No zdecydowanie niemiecki.
No i nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie.
Zdrówko.
Zdrówko, subik, like i subskrypcja i inne rzeczy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.